Marnujesz swój potencjał. Wyobraź sobie, że zamiast scrollowania na Instagramie tworzysz coś, co naprawdę ma znaczenie. Coś, co daje ci satysfakcję, rozwija twoje umiejętności i sprawia, że czujesz dumę z siebie. Właśnie o tym teraz porozmawiamy. Jesteś tu, bo chcesz wiedzieć, dlaczego warto zacząć robić coś kreatywnego albo od czego zacząć. Odpowiedź na dlaczego jest prosta. Praca nad własnym projektem przynosi korzyści nie tylko długoterminowe, ale i na co dzień. Oprócz rozwijania umiejętności zauważysz poprawę motywacji, pewności siebie i ogólnego szczęścia. No i jak to działa? Gdy znajdziesz projekt, który sprawia Ci radość, przestaniesz marnować czas na scrollowanie na Instagramie czy oglądanie jakichś przypadkowych filmików z kotkami i zaczniesz inwestować go w coś wartościowego. Na początku będzie ciężko, ale uczucie osiągnięcia celu da Ci ogromną satysfakcję i wyrzutu dopaminy. Po kilku tygodniach ograniczenia social mediów zauważysz poprawę zdrowia psychicznego, co jest bardzo ważne, a ukończony projekt będzie powodem do dumy. Pokaż swoje dzieło innym, rodzinie, znajomym, a nawet w internecie. Posłuchaj, jeśli boisz się, że coś nie jest wystarczająco dobre, to prawdopodobnie takie jest, bo nie włożyłeś w to wystarczająco dużo pracy. Od czego zacząć? Wybierz jedną z pięciu dziedzin. Technologię, rzemiosło, sztukę, gotowanie i pieczenie lub wideografię. Numer 1: technologia. Naucz się programowania. Zbuduj stronę internetową lub stwórz jakąś prostą grę. To wymaga oczywiście komputera, ale większość narzędzi takich jak Unity albo Unreal Engine są po prostu darmowe, więc możesz z nich skorzystać. Numer 2 to rzemiosło. Buduj rzeczy własnoręcznie. To jest taka męska sprawa, choć narzędzia i materiały mogą być drogie, to możesz doprowadzić do naprawdę fajnego skilla. Numer 3: sztuka. Łatwa dostępność i niski koszt startowy. Możesz łączyć ją z innymi dziedzinami, na przykład z rzeźbą czy na przykład grafiką 3D. Numer 4 to gotowanie lub pieczenie. To wymaga składników, ale jedzenie to doskonały sposób na zdobycie sympatii innych, co pomaga Ci w budowaniu kontaktów biznesowych, jak i w relacjach z kobietami. I numer 5, wideografia. Wystarczy Ci po prostu tylko telefon, żeby nagrywać. Nagrywaj, edytuj. Na przykład iPhone'em, a montujesz CapCutem. To jest bardzo proste. I na sam koniec cel projektu. Jeśli chcesz zarabiać, wybierz technologię lub wideografię. Jeśli chcesz sprawiać radość innym, gotowanie, rzemiosło lub sztuka będą idealne. Najważniejsze, żebyś był dumny z tego, co osiągnąłeś.